Cześć, dzisiaj taki bardzo szybki easter egg, dosłownie kilkusekundowy, który znajduje się w Concordii. Stoimy przy Fast Travel Station i teraz na wprost nas, nad napisem Concordia, jest takie malutkie pudełeczko. To jest właśnie nasz mały easter egg. Próbujemy się teraz do niego dostać. Można z niego wskoczyć stąd. Znaczy można po niego wskoczyć stąd. Jest to mały box, na którym jest znaczek, coś w stylu Tiny Tiny. Domyślam się, że ten mały box można otworzyć tylko raz. Latają dookoła nas małe czachy i jakieś, nie wiem, jednorożce. Także zdecydowanie jest to coś w rodzaju Tiny Tiny. Natomiast w środku mamy napis i to jest raczej coś w stylu Scootera z Borderlands 2. Także myślę, że ten easter egg można śmiało nazwać easter eggiem Tiny Tiny i Scootera. No i to by było na tyle. Taki bardzo szybki, króciutki easter egg. Taka mała ciekawostka z Concordii. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki z Borderlands The Pre-Sequel. Trzymajcie się.